Ale tak na szczęście otworzymy sobie skrzynki. 3. No, dwie już przedtem otworzyłam, więc nie jest tak fajnie. <laughs> O, SSG super. Szkoda, że ten... Ale brzydki. Jo. Jo. <laughs> Digital. Co nie? Dobra, modlimy się. O, nie. No i super. Wolał mi Negev wylecieć. Fajnie. <laughs> Factory New. Fajowo. Zarąbiście. Nie wiem, po co otwieram to. O, Glock, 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 Glock. Jej, mamy Glocka chociaż. Och. Jaka jakość? Uuu, Factory New. Zobaczymy, ile na rynku chodzi. 5,7 kosztuje, super. A ten tek. 2. Uuu. Co mi jeszcze dzisiaj wpadło to. 7 i to. 8. I ten. Czekaj, dzisiaj jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, sześć. <clears throat> Sześć skinów mi dzisiaj wypadło. No, 6 skrzynek tworzyłam. Elo, otwieramy sobie kolejne dwie szkatułki. Szkatułki. Robimy opening. Tu, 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 tu. Ale nie sądzę, że coś ciekawego mi wypadło. No, znowu mi ten syf wypadł. Kurde. Znowu ten syf. Dobra. Fajnie bym chciał mieć takiego USP albo taką MK, ale nawet Galila. <laughs> No dobra, Gali już jest spoko. Dobra, Gali. Serio? Serio?